Witam, pokażę Wam dzisiaj moje czubatki trójbarwne i białoczuby. No, wszystkie ciekawskie patrzą, nasłuchują, co się dzieje. Mają chyba z osiem tygodni już teraz. Nawet się nie ruszają. Ej! Takie mają pompony, takie te czapeczki. I tak szczerze powiedziawszy, to one nic nie widzą przez te czapy. Ale już jakie są wielkie. Tutaj wam, a właśnie, chciałem pokazać. Tu jest dorosły kogut, białoczuba. Wrzuciłem go tutaj do tego, że... O, jaka ciekawa. Wrzuciłem go tutaj dlatego, że się bił z drugim moim kogutkiem. I pomyślałem, żeby się tu wychowywał razem z tymi młodymi kurczaczkami. I tak szczerze powiedziawszy, to już niewielka między nimi jest różnica. Dorosły kogut obok kurki. Także myślę, że jeszcze parę tygodni, podejrzewam, że sam nie rozpoznam, które są które. Mam tutaj ich dwadzieścia jeden sztuk, tych kurek. Do końca nie jestem jeszcze przekonany, które są kurki, które koguty. To, to kureczka na sto procent. To chyba kogucisko, bo tak oczy ma taki właśnie na wierzchu. Kureczką to tak raczej, no to jak tutaj widać wyraźnie, że pompon przysłania oczy. Natomiast u kogutów to tak jak patrzę jak na tego dorosłego, jednak yy, rozchylają się te piórka. O masz, jaki bojowy. I ty. To kogucisko. Niezależnie jak, jaki ma, jaki ma czupurek. Tutaj pokażę wam jeszcze, mam takie jasne. Takie się teraz były białe wcześniej, natomiast teraz są takie szare. Się porobiły. Czuby oczywiście białe. Takie nietypowe, takich jeszcze nie miałem nigdy. Mam chyba dwie kurki takie. Niewiele, bo dwie, no mam jeszcze jedną w drugim kurniczku. Drugą mam jeszcze jedną w drugim kurniczku. A, kogut.
O, o. Nic nie widzi, potem się wystraszy. <laughs> Są śmieszne. Tam jest kurka jeszcze. Eee, też czubatka. Raczej białoczuba. Też dorosła. Wrzuciłem mu temu kogutkowi właśnie kurkę, żeby nie był samotny tutaj. Bo dzieci dziećmi, ale jednak niech ma bratnią duszę ze sobą. Na razie to wszystko w zamkniętym kurniczku. No, ale słońce to jak mówię, pierwszy dzień dzisiaj dopiero. Wcale nie tego słońca nie miałem dotychczas, bo było tu zimno i pochmurno. Także niebawem będziemy wynosić je na dwór. Jak nie dziś, to jutro myślę. A już na pewno na święta sobie wyjdą, żeby pospacerować. Ja im daję teraz kruszonkę. To jest yy, no dwójka już teraz, bo to po sześciu tygodniach się zmieniło. Kruszonkę, ale już dostają zwykłe ziarno, jak tu widzicie, pszenicę, pszenżyto. I mieszamy im osypkę. Osypkę właśnie z, z pszenicy, z pszenżyta, trochę owsa. I mieszamy taka z wodą, taką papeczkę na pół sucho powiedzmy. No widzę, że zajadają, także im to smakuje. No i uzupełniamy to wszystko tą właśnie dwójką, tym granulatem jeszcze, żeby jednak miały te witaminy, bo po dworzu, tak jak powiedziałem wcześniej, nie chodzą, nie mogą sobie nic tam wydziobać, więc na razie niech y, trochę tego sztucznego jadła mają. No ale to jeszcze może z tydzień, tak jak mówię, tydzień, może dwa i trzeba będzie je już przenieść i odstawić od tego, jak to się nazywa, szuwaksu.